W dzisiejszym odcinku.
Straż Graniczna wyprowadziła ich z kraju. Zakaz wjazdu na lata. Ścigany ukraiński handlarz substancjami zatrzymany na granicy. Porwanie we Wrocławiu. Śmiertelny finał policyjnej akcji. Pijany Ukrainiec siał postrach na drodze. Straż Graniczna wyprowadziła ich z kraju. Zakaz wjazdu na lata. Dwóch obywateli Ukrainy zostało decyzją polskich służb zmuszonych do opuszczenia terytorium kraju, po tym jak w stanie nietrzeźwości doprowadzili do niebezpiecznych incydentów drogowych. Pierwszy z nich został zatrzymany przez funkcjonariuszy Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie po tym, jak prowadząc samochód osobowy marki Skoda pod wpływem alkoholu uderzył w zaparkowany pojazd. Badanie alkomatem wykazało, że w momencie zatrzymania miał ponad jeden przecinek dziewięć promila alkoholu w organizmie. Dodatkowo po sprawdzeniu danych kierowcy w systemie policyjnym ustalono, że był on już wcześniej karany za przestępstwo kradzieży, co pogłębiło skalę jego odpowiedzialności. Drugi przypadek również zakończył się interwencją służb. Mężczyzna kierujący Mazdą nie zapanował nad pojazdem i uderzył w znak drogowy. Przybyli na miejsce policjanci szybko ustalili, że był w stanie poważnego upojenia alkoholowego. Przeprowadzone badanie wykazało aż trzy przecinek trzy promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Tak wysoki poziom alkoholu mógł stwarzać realne zagrożenie nie tylko dla kierującego, ale również dla innych uczestników ruchu drogowego. W obu przypadkach po zakończeniu działań prowadzonych przez policję, sprawy zostały przekazane do funkcjonariuszy Straży Granicznej z placówki w Olsztynie. Po przeanalizowaniu sytuacji prawnej obcokrajowców zapadły decyzje administracyjne nakazujące im powrót do kraju pochodzenia. Wydano również wieloletnie zakazy ponownego wjazdu na terytorium Polski oraz całej strefy Schengen. Pierwszy z zatrzymanych otrzymał zakaz obowiązujący przez pięć lat, natomiast drugi, ze względu na wyższy poziom zagrożenia, został objęty zakazem na okres siedmiu lat. Eskortowanie obywateli Ukrainy na przejście graniczne w Dorohusku odbyło się pod nadzorem funkcjonariuszy z Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej. Procedura przebiegła zgodnie z obowiązującymi regulacjami, a cudzoziemcy opuścili terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Cała sytuacja stanowi przykład stanowczej reakcji służb na łamanie przepisów przez obcokrajowców przebywających w Polsce. Władze podkreślają, że zachowanie kierowców stanowiło realne zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego. Jazda w stanie nietrzeźwości nie tylko naraża życie kierujących, lecz również wszystkich uczestników ruchu. Działania funkcjonariuszy policji oraz Straży Granicznej pokazują, że państwo nie pozostaje bierne wobec podobnych przypadków i podejmuje zdecydowane kroki w celu ich eliminowania. Zarówno w Olsztynie, jak i na przejściu granicznym w Dorohusku działania przebiegały spokojnie i bez oporu ze strony zatrzymanych. Deportacje te są elementem polityki mającej na celu zapewnienie bezpieczeństwa i porządku publicznego, a także przypomnieniem, że cudzoziemcy łamiący prawo muszą liczyć się z konsekwencjami nie tylko karnymi, ale również migracyjnymi.
Ścigany ukraiński handlarz substancjami zatrzymany na granicy. W poniedziałek na przejściu granicznym w Medyce doszło do zatrzymania czterdziestopięcioletniego obywatela Ukrainy, który próbował wjechać do Polski od strony Ukrainy. Podczas rutynowej odprawy granicznej funkcjonariusze Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej ustalili, że mężczyzna figuruje w międzynarodowych bazach danych jako osoba poszukiwana. Czeskie organy ścigania wystawiły za nim europejski nakaz aresztowania oraz tak zwaną czerwoną notę Interpolu, co oznacza, że jego zatrzymanie miało charakter pilny i wiązało się z poważnymi zarzutami. Zgodnie z informacjami przekazanymi przez rzecznika Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej, podporucznika Piotra Zakielarza, mężczyzna jest podejrzany o handel zakazanymi substancjami na terytorium Republiki Czeskiej. Szczególnie obciążające są zarzuty dotyczące sprzedaży środków odurzających osobom nieletnim. Według czeskich śledczych, jedna z takich transakcji zakończyła się poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi dla dziecka, które miało kontakt z dostarczonymi przez niego substancjami. Skala zarzutów oraz charakter przestępstw, w które zamieszany jest zatrzymany, spowodowały, że jego sprawą od dłuższego czasu interesowały się międzynarodowe służby. Po zatrzymaniu cudzoziemiec został niezwłocznie doprowadzony do sądu, który wydał decyzję o jego tymczasowym aresztowaniu na okres sześćdziesięciu dni. W tym czasie planowane jest przeprowadzenie procedury ekstradycyjnej, która ma doprowadzić do przekazania podejrzanego w ręce czeskiego wymiaru sprawiedliwości. Tamtejsze przepisy przewidują za przestępstwa narkotykowe, zwłaszcza z udziałem osób małoletnich, karę do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Sprawa zatrzymania czterdziestopięciolatka wpisuje się w szerszy kontekst działań Straży Granicznej w regionie. Tylko od początku bieżącego roku funkcjonariusze z Bieszczadzkiego Oddziału zatrzymali blisko dwieście osób poszukiwanych przez różne służby w Polsce oraz innych krajach. Często są to osoby podejrzewane o poważne przestępstwa, w tym o działalność związaną z przemytem, handlem ludźmi, oszustwami finansowymi oraz przestępczością narkotykową. Zatrzymanie w Medyce pokazuje, jak istotne są działania podejmowane na granicach zewnętrznych Unii Europejskiej. Dzięki sprawnej współpracy pomiędzy krajowymi i międzynarodowymi służbami możliwe jest skuteczne identyfikowanie i zatrzymywanie osób, które próbują uniknąć odpowiedzialności, przekraczając granice pod fałszywym pretekstem. Każdy przypadek weryfikowany jest indywidualnie, a nowoczesne systemy informatyczne pozwalają błyskawicznie ustalić, czy dana osoba znajduje się w obszarze zainteresowania wymiaru sprawiedliwości któregokolwiek z państw europejskich. W przypadku zatrzymanego Ukraińca decyzje będą podejmowane zgodnie z obowiązującym prawem międzynarodowym. Do czasu zakończenia procedury ekstradycyjnej mężczyzna pozostanie w polskim areszcie, a dalsze losy zależą od czeskich władz i dokumentacji przekazanej w toku postępowania.
Porwanie we Wrocławiu. Śmiertelny finał policyjnej akcji. Nocna akcja policyjna we Wrocławiu rozpoczęła się od zgłoszenia o pobiciu i uprowadzeniu mężczyzny, które wpłynęło do dyżurnego tuż po północy. Okoliczności zdarzenia wskazywały na realne zagrożenie życia poszkodowanego, dlatego uruchomiono wszystkie siły kryminalne zarówno wrocławskiej, jak i dolnośląskiej policji. Funkcjonariusze natychmiast rozpoczęli przeszukiwanie miasta, analizując monitoring miejski oraz sygnały od patroli. Po kilku godzinach ustalono, jakim pojazdem poruszają się osoby powiązane ze zgłoszeniem. Informacja dotyczyła Volkswagena, który udało się namierzyć dzięki obserwacji jednego z osiedli. Krótko po godzinie czwartej nad ranem policjanci podjęli próbę zatrzymania samochodu. Kierujący nie zareagował na sygnały świetlne i dźwiękowe, co zapoczątkowało dynamiczny pościg ulicami miasta. Funkcjonariusze starali się kontrolować sytuację, aby nie narażać przypadkowych kierowców i pieszych, jednak uciekający pojazd poruszał się z dużą prędkością. Zdarzenie przesuwało się przez kolejne miejskie ulice, aż kolumna radiowozów dotarła w rejon skrzyżowania ulic Hallera i Gajowickiej. To właśnie tam kierowca Volkswagena stracił panowanie nad autem i uderzył w bok nadjeżdżającego tramwaju. Siła zderzenia była tak duża, że pojazd szynowy wypadł z torów, co wywołało gwałtowną reakcję świadków i zatrzymało ruch w okolicy. Po dotarciu do rozbitego samochodu policjanci ujawnili trzech mężczyzn. Dwóch siedziało na fotelach, natomiast trzeci znajdował się w bagażniku. Mężczyzna był związany, co potwierdziło wcześniejsze podejrzenia o porwanie. Według ustaleń śledczych ofiara została wcześniej pobita, a jej stan wskazywał na poważne obrażenia. Mężczyznę natychmiast przekazano służbom medycznym i przewieziono do szpitala. Pomimo podjętych działań ratujących życie, poszkodowany zmarł. Wstępne czynności na miejscu zdarzenia obejmowały zabezpieczenie pojazdu, przesłuchanie świadków i szczegółową analizę nagrań z kamer patrolowych. Publikacja materiału z pościgu miała na celu pokazanie przebiegu interwencji oraz potwierdzenie, w jak trudnych okolicznościach funkcjonariusze podejmowali decyzje. Trwa ustalanie pełnego tła zdarzenia, motywów działania podejrzanych oraz okoliczności porwania. Policja podkreśla, że sprawa ma charakter priorytetowy, ponieważ dotyczy przestępstwa o wyjątkowej brutalności i dramatycznym przebiegu. Śledztwo ma wyjaśnić, co działo się z ofiarą przed zgłoszeniem, jak doszło do pobicia oraz w jaki sposób poruszali się sprawcy po mieście. Zdarzenie wywołało silne reakcje mieszkańców, głównie ze względu na miejsce finału pościgu i tragiczny skutek całej historii. Pijany Ukrainiec siał postrach na drodze.
W poniedziałek dwudziestego czwartego listopada około godziny jedenastej przed południem w miejscowości Słupia pod Bralinem doszło do groźnie wyglądającego zdarzenia drogowego, które na szczęście nie zakończyło się tragedią. Młody mężczyzna kierujący samochodem osobowym stracił panowanie nad pojazdem i z impetem uderzył w barierki ochronne oraz ogrodzenie jednej z prywatnych posesji. W tym czasie na chodniku nie znajdowały się żadne osoby, co prawdopodobnie uchroniło przypadkowych przechodniów przed poważnymi obrażeniami. Kierujący autem, dwudziestoczteroletni obywatel Ukrainy zamiast poczekać na przyjazd służb, postanowił opuścić miejsce zdarzenia. Oddalił się pieszo, kierując się w stronę pobliskiego zakładu stolarskiego. Całą sytuację obserwował świadek, który nie tylko powiadomił policję, lecz również wskazał kierunek, w którym udał się sprawca. Dzięki szybkiej reakcji funkcjonariuszy z Komendy Powiatowej Policji w Kępnie, dzielnicowi dotarli na teren zakładu i zidentyfikowali mężczyznę, który próbował ukryć się wśród pracowników. Podczas rozmowy z podejrzanym mundurowi natychmiast wyczuli charakterystyczną woń alkoholu. Badanie alkomatem potwierdziło, że w organizmie mężczyzny znajduje się blisko jeden promil alkoholu. Zatrzymany przyznał, że dzień wcześniej w godzinach wieczornych spożywał wódkę. Choć upłynęło już kilkanaście godzin od konsumpcji, stężenie alkoholu w jego organizmie było nadal znaczące. Okazało się, że zatrzymany to mieszkaniec Sycowa, posiadający ukraińskie obywatelstwo. Po przeprowadzeniu niezbędnych czynności mężczyzna został zatrzymany, a jego prawo jazdy zostało zabrane przez policję. Za swoje zachowanie odpowie teraz przed sądem. Postawione mu zarzuty dotyczą prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości oraz ucieczki z miejsca zdarzenia, co w świetle przepisów polskiego prawa może skutkować surowymi konsekwencjami. Policja z Kępna apeluje do kierowców o rozwagę i odpowiedzialność na drodze. Prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu stwarza ogromne ryzyko nie tylko dla samego kierującego, ale także dla wszystkich innych uczestników ruchu drogowego. Tylko przypadek sprawił, że nikt nie odniósł obrażeń, a sytuacja nie przerodziła się w dramat. W ciągu ostatnich miesięcy służby z regionu wielokrotnie interweniowały w podobnych przypadkach, kiedy kierowcy pod wpływem alkoholu powodowali kolizje lub stwarzali zagrożenie na drogach lokalnych. Zdarzenie w Słupi pod Bralinem to kolejny przykład na to, jak ważna jest czujność świadków i szybka reakcja służb, które potrafią skutecznie zapobiec eskalacji niebezpiecznych sytuacji.